Jak Ci się podoba teraz wiosenny OldtimerbazaR?
Podoba mi się bardziej niż poprzedni, na którym byłem. Wydaje mi się, że jest 100% większy, jeśli chodzi o poprzednią powierzchnię. Jest więcej tematyki motocyklowej. A jeśli chodzi o samochody, jest wystarczająco dużo, żeby się nasycić i warto przyjść tutaj popatrzeć.
Kolejny Twój OldtimerbazaR, czy pierwszy raz?
Kolejna cykliczna impreza, bardzo dobrze zorganizowana, świetnie. Jak zresztą widać, dużo wystawców, dobry towar, nic tylko przyjeżdżać, zapraszamy.
No właśnie, u Ciebie same lampy, czy coś jeszcze?
Ogólnie akcesoria motocyklowe, naprawdę sporo rodzajów tego, wszystko to co widać nowe.
Przyszedł sezon, więc chyba będzie wreszcie z czego żyć.
No, jest z czego żyć, także to jest generalnie dla klientów, dla fanatyków motocyklówki, także
Powodzenia.
dziękuję bardzo.
Któryż to już OldtimerbazaR zaliczony?
No, już nie liczę, kilkunasty.
I rzeczywiście są chętni na używane skóry?
Są używane i nowe, ale głównie używane skóry.
I co, motocykliści rzeczywiście używają tych skór, czy raczej jeżdżą czymś innym, jak się zrobi ciepło? No w końcu skóra jest ciepła.
Używają skór, gdyż z materiałowych coraz więcej ludzi rezygnuje, gdyż są to jednorazówki. Do pierwszej gleby.
Rozumiem, że masz i używane, i nowe. Czy u ciebie jest też komis na przykład?
No też, istnieje możliwość wymiany.
Ile w tej chwili u ciebie wisi tego typu asortymentu?
O, kilka ton.
<laughs> Jakie generalnie jest zainteresowanie tego typu ubiorami motocyklowymi?
No, po nowelizacji ustawy duże.
A jaka ta nowelizacja była?
Ten 125 na B kategorię.
Ach, no właśnie, czyli po prostu przychodzi wiosna, przychodzą motocykliści.
Dokładnie, chociaż w tym roku to przez całą zimę się działo.
Super, dzięki.
Czy motocykliści potrzebują biżuterię?
No, oczywiście, że potrzebują biżuterię, na każdym palcu noszą duże pierścionki. Mamy pierścionki ze srebra, mamy pierścionki ze stali.
I co, na Oldtimer Bazarze rzeczywiście schodzą te szmuki?
W handlu nigdy nie przewidzisz, ale trafiają się klienci, którzy naprawdę interesują się biżuterią. Zresztą mamy biżuterię w klimacie motocyklowym ewidentnie, także
No właśnie, co najczęściej schodzi? Bransoletki, sygnety.
wszystko po trochu, głównie pierścionki, ale bransolety też cieszą się zainteresowaniem. No i łańcuchy na szyję, rzemienie.
Ale co, srebro czy stal nierdzewna?
Są klienci, którzy preferują srebro i są klienci, którzy wolą ze stali. Generalnie srebro też się sprzedaje, no wiadomo.
A co, dziewczyny i faceci na równi kupują te rzeczy?
W tej chwili już dziewczyny też, coraz więcej dziewczyn na szczęście jeździ na motorach, więc też kupują. Mamy dla nich kolczyki, mamy mniejsze rozmiary pierścionków, ponieważ zazdroszczą chłopakom i też noszą biżuterię.
Powodzenia.
Dziękuję.
Pierwszy raz na Oldtimer Bazarze, czy kolejny?
O nie, kolejny. My jeździmy już od bardzo dawna, jesteśmy tutaj stałymi bywalcami. Jesteśmy ze Szczecina, także kawałek mamy na każdy z oldtimer bazarów. Impreza bardzo fajna, tak? Jak widać, mamy asortyment bardzo szeroki, co uzupełnia też bogatą gamę produktów, które są tutaj sprzedawane.
I co, motocykliści rzeczywiście zamiast na stacji benzynowej kupują u was oleje i wszelkie płyny?
Tak, zgadza się. Tu jest o wiele szerszy wybór. No i coś, co lubią chyba wszyscy ludzie w Polsce, tak? Można się potargować. Tak?
U ciebie można się potargować, tak?
Jak najbardziej. Tu jesteśmy otwarci, oczywiście wszystko w ramach rozsądku, ogólnie przyjętych norm, tak nazwijmy to, ale tak, można się potargować. Zawsze, zawsze wchodzimy w tą dyskusję na temat ceny z klientem.
Super, dzięki bardzo.
Spoko, dziękuję, do zobaczenia.
Który raz na Oldtimer Bazarze?
Któryś rok z kolei już.
I co, ona zawsze jest zbyt na rękawice, buty i tego typu rzeczy?
Oczywiście.
Czy dziewczyny też kupują tego typu rzeczy?
Tak, jak najbardziej. I staramy się ofertę mieć jak najszerszą właśnie dla płci pięknej również.
A jak OldtimerbazaR? Tutaj zawsze można coś sprzedać, kupić?
Myślę, że tak. Że każdy znajdzie coś dla siebie.
Jak mówisz, że jesteś już któryś raz na Oldtimer Bazarze, o ile więcej sprzedajesz na Oldtimer Bazarze niż no, codziennie? Jest jakaś skala porównawcza? Więcej się sprzedaje na Oldtimer...
Raczej tak.
Super, dzięki.
Często bywa pan na Oldtimer Bazarze?
No, czasami uda mi się przyjechać tutaj i zobaczyć trochę ciekawych rzeczy, tak jak z tyłu taką ładnego pick-upa warszawiankę, ładnie odrestaurowaną, aż miło do tego wsiąść i tym chciałoby się przejechać kawałek. Dużo.
Taka impreza we Wrocławiu jest potrzebna?
No jest potrzebna trochę więcej niż 2 razy w roku. Jest ładna frekwencja, dużo ludzi, dużo ciekawych rzeczy. Można sobie pooglądać i miło spędzić czas.
Ma pan też coś takiego kolekcjonerskiego, co można by było tu przywieźć i pokazać?
Mam DKW z 37 roku, ale niestety nie mam kiedy zacząć tego odrestaurowywać. Myślałem, że będę miał czas popołudniami w soboty odrestaurowywać, ale niestety stało się inaczej. Nie ma tego czasu. Coś te zegarki nasze teraz są za krótkie.
Słucham pańskich materiałów właściwie na YouTubie, na stronce OldtimerbazaR'u. Bardzo mi się podobają, bardzo obrazowo opowiada pan o tych wszystkich starych sprzętach. Mam pytanie, czy w pracowni tam u pana są jeszcze te Francuzy, o których pisał pan w Automobiliście? Czy one są jeszcze gdzieś do obejrzenia, czy już pan je wypuścił, że tak powiem, w świat?
Są w pracowni. To nie jest wystawa, tak? To jest warsztat.
Jasne, jasne, jasne.
Czyli żeby móc w swoim warsztacie chociaż cokolwiek zobaczyć, trzeba najpierw się telefonicznie umówić.
Mhm. Oczywiście.
Innej możliwości nie ma.
Oczywiście, że tak.
Ale jeżeli się umówisz, jeżeli zadzwonisz do nas, kolego, i powiesz, że potrzebujesz przyjechać, żeby sobie coś oglądać, to w tym momencie przyjeżdżasz do nas i możesz to wszystko oglądać.
Jasne, nie ma problemu.
Także serdecznie zapraszam. Wszystkiego dobrego, miło mi widzieć.
Dzięki, dzięki.
Kłaniam się uprzejmie.
Widzę, że nie tylko ludzie widzący potrafią docenić motocykle. Ty jako człowiek, no niedowidzący, badasz, chodzisz, sprawdzasz, jak to wygląda. Motocykle wciągają, prawda?
Wciągają nie tylko motocykle, ale i stare samochody nie po raz pierwszy na OldtimerbazaR. Chodzę już tu cyklicznie, także myślę, że jako osoba niewidoma można poczuć te motocykle, można poczuć klimat tej imprezy.
No właśnie, a co najbardziej wciąga no, przy takich motocyklowych pokazach? Dźwięk, zapach, na co zwracasz największą uwagę?
Odgłos tych motocykli, zapach spalin, zapach z tej spalonej gumy przy pokazach stuntu, przy pokazach driftu akurat w tym wypadku, ale powiem szczerze, że nastawiam się przede wszystkim na oldtimery przy okazji Oldtimer Bazaru, na pokazy starych sprzętów, starych motocykli, starych samochodów.
No właśnie, a masz jakiś swój ulubiony model starego pojazdu?
Jeśli chodzi o stare pojazdy, no Chyba Porsche 911, nieśmiertelny samochód chłodzony powietrzem.
No, na pewno. A jeżeli chodzi o motocykle, co takiego jest w nich dla człowieka takiego jak ty, który przyciąga taki motocykl?
Miałem okazję niejednokrotnie już z ludźmi pojeździć i ten wiatr, ten pęd powietrza, który się czuje.
Będziesz oczywiście na OldtimerbazaR przyjeżdżał jeszcze nie raz.
Nie raz, na pewno. Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję bardzo. Który raz na OldtimerBazarze?
Trzeci? Chyba tak.
Co tu jest takiego, że przyciąga i dziewczyny, i chłopaków?
Atmosfera przede wszystkim. Duża impreza w niedzielę, gdzie każdy ma czas. No i przede wszystkim różnorodność. Tu jest wszystko.
No właśnie, jak przyjeżdżasz na bazar, czego szukasz? Wzrokiem albo ewentualnie do kupienia.
Ja przyjeżdżam poczuć tą atmosferę.
Tak.
Niekoniecznie kupić, pooglądać przede wszystkim.
Znajomych spotykasz?
Znajomych spotykam. No, myślę, że organizator się rozwija i to w dobrym kierunku.
No właśnie, jak widzisz tą organizację? Masa ludzi, masa pojazdów, wszystko składnie, ładnie poukładane?
Tak, bardzo dobrze zorganizowany wjazd, wyjazd. Osoby, które są odpowiedzialne za to, wiedzą, co robić i no myślę, że to jest jedna z większych imprez na Dolnym Śląsku w takim charakterze przede wszystkim.
No to co, spotykamy się gdzie? Przy samochodach czy przy motocyklach?
Przy starych samochodach.